Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj dalszy mam ciąg, dni jeszcze. No głównie to ten sam dzień, nie chciało mi się nic robić, to zrobię kolejny vlog, no. Pamiętacie o konkursie na tego czegoś, tą zabawkę taką papierową, no dobra, to dobra. Ale nie zgaszajcie mnie, że niby ja tam konkursy robię, a potem nic nie daję, nie? Ja tam wam nagrałem moje. Nagrałem? No wam. Pierwszy, jak będzie na rzecz, no to będzie mieć od razu pierwsze miejsce. Bo nie będzie pierwsze. To może będziecie mnie lubić. Moje serie z kozami będą fajne. Subskrybujcie mnie też czasami. No, dzisiaj mamy zamiar wam coś pokazać tą grę fajną. Czekajcie. Mam tu ją. Ona jest taka fajna, sorry, że tak muszę wyglądać. Okej, patrzcie. Patrzcie, tak ta gra wygląda. Oczywiście tak ta gra wygląda. Tak. Chodź, dobra, patrzcie, tak się wsuwa tutaj. Pudełko, gazetki. No, ogólnie gra jest bardzo fajna. Ja sam w nią dużo nie grałem, nie? Bo się nie mam miejsca na dysku. Szkoda, ale mój brat ją ma zainstalowaną, no fajnie się gra z nią. Proponuję wam tym zagrać, no jest fajna to jest gra. No mam nadzieję, że będziecie mocno mnie oglądać, bo ja to chcę bardzo, żebyście mnie oglądali. Ze zmianą? No. Okej, to dobrze, że zrozumieliście, wszystko jest okej, spoko, okej. No dobra, kolejna rzecz, dobra, to możemy zostawić, tutaj odłożymy na miejsce. Okej, dobra. Dobra, tutaj jeszcze ja chciałem od was. Dobra, ja wam, jakbyście chcieli kiedyś mój numer na fona, to nie podam wam go w związku bezpieczeństwa mojego. Może no kiedyś wam go podam. Na serio, jeśli będziecie wiedzieć, no Steam, GG, Skype, wszystko, K. No Facebooka nie mam akurat. No nie chciałem się. Dobra, kolejna rzecz. JJ Jokera oglądajcie. No goście jest czasami porąbany, ale no sorry, ale no ja go nie lubię, jak mówić. Ale oglądajcie go jak lubicie. Dobrze, oglądajcie JJ też. Dobra, co jeszcze chciałem wam powiedzieć, to, że jestem fajnym gościem, czasami da się mnie fajnie obejrzeć. No serio, ale no sorry, nie mam programu, no teraz się go pobieram, no dobra. No więc za niedługo będą znaczy, będą, To, tak, red playe będą, będzie red play pod tytułem Minecraft zagubiony. No, to będzie taki, znaczy będzie też wersja zagubiony, to będzie jaka trochę multiplayer, trochę single player. No, i też będzie Minecraft jj991 full kontra Predator, no. Dlatego się zastanawiam, to kolega będzie Predatorem, nie? A ja jj991. Bo nie napisane jj991 full, ale ja po prostu mam jj991 full. Bez full, ale nie wchodź na mój nick, proszę was. To jest jedna rzecz, która was prosi. Chuja. Przepraszam, dobra, co to ja to chciałem? Chciałem powalić. Dobra, dobra. To zaczęło się. Aha, dobra. Ten, to mieć ten Studio. Polecam jeszcze inne programy do nagrywania. Ale sobie polecam jakieś inne programy do nagrywania. Bo ja znam te programy, nie wiem, czy on mi będzie nagrywać głos, więc mogą być filmiki nieme, no to mogą być filmiki z głosem, dobra? Spoko? Dobra. Na koniec subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, łapki w górę, na was nic nie naciągam, nie musicie mnie oglądać. Ja was tylko proszę, żebyście mnie oglądali, nie musicie subskrybować, ale ja was o to proszę, więc proszę, róbcie to, co wam się podoba. Łapki w górę, dobra. No dobra, to już, dobra.